W porządku, przybywamy do Hans Pitts Pubu, to jest coś w stylu kryjówki, takiej głównej bazy wypadowej naszej tajnej organizacji przewrotowej. Jeszcze nie wiemy, że ona taka jest, ale ja wiem.
This is the Hound Pits pub, <laughs> closed for business. Half the district marked off as dead from the plague. We're right under the Lord Regent's nose, and he don't know a thing. Of course, if anyone finds out what we're up to, the Watch will break in with swords drawn. And now that you've escaped, the Lord Regent's going to be tearing the city apart.
No na pewno nie będzie zadowolony, że ich głów-, główny podejrzany, jego główny podejrzany i ich też, bo oni też są taką grupą.
Take you up to meet Admiral Havelock and the rest of the Loyalists. The Admiral's a man to be reckoned with.
Uciekł im sprzed nosa z więzienia, gdzie miał zostać stracony, gdzie, gdzie teraz będą żałowali, że nagle zdradzili mi wszystkie swoje plany.
Anyone can help you find that missing girl, Lady Emily, and clear your name. He can.
Dobra, w tym miejscu z, z, nowe cele będę pozyskiwał, nowe misje główne, poboczne, ulepszenia kupował. Co jeszcze tam jest jeszcze takiego? No fabułę będę napędzał do przodu na pewno w tym miejscu. Idziemy do lojalistów.
So it's starting at last, Admiral. We've found our man.
We can continue this later, Lord Pendleton. The man of the hour.
Przeszkodziłem im, nie dokończyłem im opowiedzieć swojej historii.
Corvo, I'm Admiral Havelock, a true servant of the Empire, like you. Until the Lord Regent purged those of us who wouldn't recognize his claim on the throne.
And I'm Lord Trevor Pendleton. I represent the nobility in our little group. But we all act as equals here at the Hound Pits pub.
This is a momentous occasion, Corvo. I'm going to come out with it. We've been building a coalition of loyalists aimed at ending the Lord Regent's tyranny and restoring the throne.
At risk of execution, we're committed to finding young Lady Emily and seeing her crowned as Empress.
We've got big plans, but we can't do any of it without you. We need your skills, your ability in a fight, and in helping us, we're going to help you destroy the men who murdered the Empress.
Sorry, you must be exhausted. We can discuss this further after you've recovered. But before you retire, you should introduce yourself to Piero. He's challenging at times, but his industrious mind buys him that right.
Yes.
Dobra, Boże.
Piero's as much an artist as a technician.
Skąd ty wziąłeś tego fajka? Nawet nie rozpiąłeś tej kamizelki swojej.
He's going to be crafting the gear you'll need. Go talk to him and then get some sleep.
Hmm. Mogę twoje piweczko dokończyć, skoro nie chcesz?
We can talk more when you wake.
Dobra, nieważne. Idziemy od razu dopiero? Nie mam kasiory. Ej, co wy zrobiliście?
Good to have you with us, Corvo.
Co?
Nothing.
Ja się nie ruszyłem nawet. Ej, ile mam kasy? Gdzie to jest w ogóle? Jest. pięćset, tak? Potrzebuję trochę hajsiwa jeszcze, zanim pójdę dopiero. Za mało trochę go zdobyłem. Jeżeli pobiegam tu w okoli- po okolicy, to powinienem zdobyć trochę. sześćset hajsu by mi się przydało. Jak się nie mylę.
Have you talked to Piero yet?
Poczekaj chwilę.
He made the weapons we got on his way out of Wolverton.
Loja- Lojaliści powiedzieli mi, że swój plan przede wszystkim chcą znaleźć córkę, tą właśnie dziewczynkę, z którą się bawiłem, w, z którą się bawiłem w chowanego.
Go see him when you can.
I powoła się jako nową władczynię, nową cesarzową. Ej, ktoś tu grosika zgubił w rogu. Co za będzwał. Jego strata, mój zysk. Tu coś jeszcze jest. Ale też ch- oni chcą, żebym dopadł tych, którzy są odpowiedzialni za zdradę stanu, czyli Łysoli, no gang Łysoli można powiedzieć. Ej, to jest zabawne, bo Corvo jest...
River traffic is forbidden from landing in the distillery district due to risk of infectious contact.
Hmm, to jest ciekawe, bo Corvo ma włosy na głowie, nie widać tego, ale na artworkach i yy, na okładce może widać.
Violators will be taken to the flooded district for treatment and rehabilitation.
Wszyscy chyba tutaj... Tak, Samuel też jest stary i siwy, ale ma włosy, więc to jest... Yy, to jest spisek Łysoli przeciwko gościom, którzy mają włosy na głowie. To jest ciekawe. <laughs> Nigdy na to nie patrzyłem w ten sposób. Ale na to wychodzi. O, jakaś gruszeczka jest. Litania jakaś, to jakaś modlitwa. Niepotrzebne mi to w zasadzie. Pieśń wielorybnika. Co zrobimy z pijanym wielorybnikiem? Hmm. Jest taka wariacja na temat e, morskich opowieści albo Drunken Sailora. Taka specjalna edycja. Jak ktoś jest zainteresowany, to, to odsyłam do YouTube'a Drunken Whaler. Całkiem fajna kombinacja, bo to jest taki jakby bardziej mroczna wersja e, szanty e, Drunken Whaler, w której e, chcą pozbyć się pijanego wielorybnika, podrzynając mu gardło na przykład, albo e, wrzucając mu kosę pod żebro. Lydia ma coś do powiedzenia?
My, you must be Corvo.
Tak jest, moja droga.
I am Lydia, at your service. Your room is upstairs and ready.
Jesteś do moich usług.
When they told me who it was, well, I thought you'd be elegant, like the Admiral.
Hmm, jestem ciekaw, do czego twoje usługi mógłbym wykorzystać.
District for treatment.
To jest Wallace, kolejny z lojalistów.
If I may, I am the personal assistant to Lord Pendleton and one of the senior servants at Pendleton House, as was my father. Now I am entrusted with this house, the home of the Loyalists. I have never seen the Admiral fail at any venture.
On jest czymś w rodzaju lokaja.
If order can be restored to the city of Dunwall, I believe if anyone can get your old life back, it's him.
Uuu. To chyba jest admirała Havelocka pokój. Widzę, że dużo medalionów ma i odznaczeń wszelkiego rodzaju. O, ale klucz zostawił. Nieładnie. Bardzo nieładnie. Jak ty zostawiasz klucz, ja, to, ja, go, ja go zbieram.
Jakaś bajeczka, przypowieść. Tu jest dziennik. Fajna to jest technologia, taka trochę steampunk, trochę taka... Hmm. Ktoś mi mówił, że ta gra jest inspirowana twórczością Terry'ego Pratchetta i nie wiem, czy to jest do końca prawda. Pratchetta? Chyba Pratchetta, czy coś takiego. Jeżeli jestem w błędzie, możecie mnie poprawić. Jeżeli mówię prawdę, to możecie mi więcej o tym powiedzieć. Hmm. Mhm. To jest ten zapis.
Log entry one four. It seems we have moved to a new...
sześćset, powinno mi starczyć mniej więcej.
Martin's improvisations have borne fruit. The former bodyguard has been freed and is en route to the staging location. With Pendleton's voting bloc and my military connections, all we've lacked is the ability to project lethal force in a controlled manner against a previously inaccessible...
Dobra, poczekam. Dam mu puścić swój cały tekst.
Ah, to the point, we need a man who can kill the bastards for us. Corvo is more than capable of that, I have no doubt.
Chyba się mylisz, mój drogi admirale, chyba się mylisz.
And Bob. Is this off? Switch. Switch, where the hell is the...
To chyba to po prawej to jest ten guzik, co? To chyba wyłącza. Chyba się mylisz, bo mówili, że Corvo jest odpowiednią osobą, która mogłaby zabić tych gości. A tak się składa, że ja nawet sobie rączek nie zamoczę w nich. Oj, to było trochę dwuznaczne. O, to jest pana Pendletona domek. Pozwolisz, panie Pendletonie, że pokradnę ci z pokoju wszystko, łącznie z ciasteczkiem. Nie obrazi się? Bo tak patrzy na mnie złowrogo, to chyba będzie żałował tego ciasteczka.
Pleased to meet you, Master Corvo. I saw you at court in happier days, but you might not remember.
Daj mi tutaj, masz trochę skarbów, chyba należy do szlachty, do bogatej rodziny, ale widać, że pijaczek trochę z ciebie jest.
I was once a close ally to the Lord Regent, Hiram Burrows, back when he was just the spy master.
My furnishings have been installed at last with no small amount of complaining by that antiquated boatman.
He's one manipulative bastard, I can tell you that.
The others have no idea what it's like to suffer as I have. Speaking of which, Wallace, please breathe two bottles of Dunwall Red, never mind which, and fetch a clean glass. <sighs> Well, I'll begin again tomorrow.
Tylko tyle? Oj, nie skradaj się tak, ej!
There's something distinguished about you, Corvo.
Ej! Spadaj!
Was there nobility back in your family line? I wouldn't be surprised.
Czekał aż, aż w ogóle wszy-, tego, wysłucham całą wiadomość do końca i jeszcze stał za moimi plecami, skubany z boczów. Broń Boże, Pendletonie, nie ruszaj mnie.
Attention Dunwall citizens. Lady Emily Kaldwin was abducted six months ago mother's terrible murder.
Kurczę, jeszcze moi sąsiedzi akurat wpadli na ten genialny pomysł, żeby, żeby sobie pociąć drzewo.
Anyone with information leading to the location or return of the daughter of our beloved Lady Temptress is required to speak to the City Watch at once.
Nie, no dobrze, że okno mam zamknięte, bo by to wam naprawdę przeszkadzało, wierzcie mi. Słychać by było chyba całkiem nieźle.
Tak, chyba, chyba piłę łańcuchową słyszę, tak mi się zdaje. Mm, jeszcze tu sobie pójdziemy tak na, na chwilę. Drop. Jeszcze, dobra. Może tu będą jakieś małe fanty? Nie. O, jest, tutaj mamy trochę trzydzieści sztuk. Tu jest jeszcze coś. Chyba wszystko. Dobra, lecimy teraz z powrotem na górę. Tak. Teraz możemy Piero odwiedzić. Piero jest kimś w rodzaju... Też jest genialnym naukowcem. E, właśnie tworzy jedną z rzeczy dla nas, taki specjalny prezent na sam początek gry. U niego też możemy ulepszać nasz ekwipunek i będę z tego korzystał, bo tego mi gra nie zabrania.
I'll be crafting your weapons and gear. All custom work. For you, I will create the tools of a master assassin.
Chyba asasyn wegetarianin albo asasyn pacyfista.
No! This cannot happen while the tank of whale oil's running.
<laughs> To są dwie przeciwne sobie rzeczy.
Will you get a new tank from upstairs, please, while I hold this in place?
Asasyn pacyfista.
Be careful. The oil's unstable. When it
Zero request is denied.
explodes, there's a terrible
E, admirał nie chce mu zapewnić tych wszystkich rzeczy, a ja ci dam spokojnie. Ja ci dam te rzeczy, bo wiem, że jesteś wart tego. Dobra. Piero, skończyła się, skończyło się paliwko. Ten świat, e, to miasto, nie wiem czy cały świat działa na energii pozyskiwanej z oleju wielorybiego. Dlatego widzieliśmy na przykład statek, na którym jest wielki e, wieloryb umieszczony. W ten sposób mają nieograniczony dostęp do, e, do energii. Wszystko tu chyba działa na olej wielorybi. Te wszystkie najważniejsze wynalazki. Pozyskiwanie oleju wielorybiego. Jest jakiś liścik. Dziennik.
The Academy teaches that absurd idea that the energy in whale oil arises from the need to maintain life functions at extreme ocean depths. The pressure and the cold are too much to endure without it. I speculate that a human being might, by a process of adaptation, produce high-energy humors in the body. I could build a tank that would slowly increase pressure on a subject over a long period of time and then observe them for years if need be, to see if the formulation of energetic substances developed. Surely the Empress would be able to furnish me with facilities, subject and the necessary legal amnesty.
Perfect. Now plug it in.
Just get it near the receptor.
Kurczę, on zrobi, Piero zrobi wszystko, żeby, żeby ukończyć swoje badania czy wynalazki.
Magnetism will do the rest.
On nawet zamknie człowieka w takim pojemniku, który będzie zwiększał ciśnienie na nim.
Perfect. Thank you. Here, see?
Wow.
The assassin's mask. You're a wanted man, so everyone in the city knows your face, but this mask will mean terror to you.
Ale żeś ładną maskę z demobilu zrobił.
Just hold still, the fit must be precise.
Na złomowisko bym poszedł i dorwałbym podobną.
Here.
Ej, zrobili ze mnie cyklopa.
Can you see normally?
Halo. Halo, panie!
Lens out of alignment.
Cyklopem jestem!
There, better now? I could create more for you.
Ja nie chcę więcej takich masek i więcej sprzętu.
Upgrades for your gear, weapons, munitions.
Jeżeli robisz takie maski, gdzie widzę jednym okiem, to dziękuję.
But our situation here is desperate. Scavenge the city for valuables and I will resell them on the black market.
Teraz lepiej, teraz widzę w stereo.
That should give us the money to craft the things you need.
Dziękuję. Teraz żeś zrobił dobry wynalazek. Mogę ci za to zapłacić.
Tell me what I can make for you.
Pięć groszy. Dobra, potrzebne mi twoje ulepszenie. E, to są, to jest ekwipunek, to mnie, e, to mnie interesuje. Ważne są upgrade'y. Przede wszystkim na następną misję się przyda przeładowanie kuszy. Przyspiesza to bardzo. Dobra. I kupimy jeszcze za pozostałą kasę optykę do maski, czyli po prostu zoom. Przybliżenie, lorneteczka, coś w tym stylu. Kupimy może jeszcze z e, dwa bełty usypiające, tak wszelki wypadek. To wszystko, możemy iść.
You must be exhausted. I advise that you get some sleep. Your life will get even more difficult soon. You should rest while you can.
A ty wyglądasz na bardziej zmęczonego, Pierre. Gadasz tak, jakbyś nie spał przez dwa miesiące.
Sleep well.
Śpij dobrze. Wyglądasz na zmęczonego. Radzę ci położyć się spać, bo przed nami jest długa droga. Czas się wybudzić ze snu. Chyba jeszcze nasz Corvo odpoczął sobie wystarczająco, wystarczająco, czyż nie? Dobra. Ło, ale ja za to nie odpocząłem. Czuję się strasznie zmęczony. Ojej, ojej. Dobra, mamy tylko jedno wyjście. Ula, la, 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 la. Chyba Armagedon sobie nastąpił. W momencie, kiedy spałem, świat się skończył. <laughs> Tak szybko Lord Regent zapanował nad światem? Nie zdążyłem nawet się dobrze przespać? O mój Boże. Wcale moja ucieczka z więzienia do niczego nie doprowadziła. Dobra, jestem przy tej dziwnej anomalii.
Hello, Corvo.
Witam.
Your life has taken a turn, has it not?
To oczywiście.
The Empress is dead. Her precious daughter Emily is lost somewhere in the city, and you will play a pivotal role in the days to come. For this I have chosen you and drawn you into the void.
W pustkę mnie wciągnąłeś, a po co mi chcesz w pustkę?
I am the outsider, and this is my mark.
There are forces in the world and beyond the world, great forces that many call magic. And now these forces will serve your will. Use this newfound power, my gift to you. Come find me.
Co się bawimy w chowanego, w lepszą wersję? Trudniejszą? Dostałem blink. To jest pierwsza i jedyna moc, której będę używał. Innych pozostałych nie mogę ulepszyć, nie mogę wykupić, nic nie mogę z nimi zrobić. Takie jest moje wyzwanie. Samym blinkiem na pierwszym poziomie. To, co dostałem teraz. Blink to jest taka teleportacja na krótki dystans, zaznaczona poprzez właśnie takie pole. Blinkiem możemy się też typować do góry, jeżeli jest taka strzałeczka, albo do góry w ten sposób. Oczywiście jest to ograniczone poprzez nasz pasek many, to jest ten lewy paseczek. Znaczy niebieski paseczek. I co jeszcze? Możliwość teleportacji dał nam nieznajomy, coś w stylu bożka, półbożka, który, który ma własne kapliczki, w którego wierzą. On przychodzi z nicości, coś w tym stylu. To jakaś mityczna ogólnie postać, e, która jest tam wyjaśniona w grze jako tako. Jej, jej powody, dlaczego na przykład on, on nam pomaga i dał nam możliwość magii, też są mniej więcej wyjaśnione. On tam mówi, że jesteśmy kimś w rodzaju wybranego, albo e, interesuje go nasza osoba, że jest całkiem ciekawą postacią, więc dlatego chciał się zabawić i dać nam te moce. Nie mogę się uratować, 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 nie no, mogę się uratować, nie mogę się uratować, nie mogę się uratować, nie mogę się uratować. Właśnie, nie mogę się uratować, wybacz. Idziemy dalej. Jak ktoś jest bardziej opanowany, może jednocześnie i skakać, i się przenosić. O. Takie fajne szmery bajerę. Oczywiście nie zawsze to mi będzie wychodzić. Tego uwaga. Dobra, jestem. O, to są bracia naszego Pendletona. Jest ich trzech, trojaczki to były. Tak jak fajnie skrzywiony. Wygląda jak ork. Tutaj mamy naszą koleżankę małą. Jest list. Corvo, jestem bardzo smutna. Mówią, że nie żyjesz, tak, tak jak moja mamusia. No nie wiem, czy ja teraz żyję, czy nie żyję, ale jeżeli żyję, to powrócę. Ja tu jeszcze wrócę. O, ta skrzynka zaraz spadnie, trzeba zabrać rzeczy z niej. O, jest. Jest Lord Regent. Oj, wielorybek podróżuje sobie w przestworzach. Wygląda na niezadowolonego. Chociaż szkoda, że nie mogę mu machnąć teraz sztyletem w łeb. Hmm. Chyba Monopol nie idzie za dobrze. <laughs> Albo Risk. Nie, Risk nie, to jest Risk, to jest angielska nazwa. Ryzyko to jest polska nazwa. Dobra, teraz tutaj. O, tutaj mamy tolboyów. Spotykamy ich pod koniec gry.
No trudni trochę przeciwnicy, jeżeli ktoś się skrada, bo mają znacznie większy zasięg widzenia. Dobra, jeżeli widzimy taką strzałkę, to jak to wcześniej mówiłem, możemy się tepować do góry. Idziemy dalej, bo nie ma co za bardzo czekać teraz. Tu i tak nic więcej za bardzo chyba nie ma. Mhm. Tutaj chyba jest pan Outsider. Tak, będzie nam mówił coś.
In the days that follow, your trials will be great, Corvo. Seek the ancient runes bearing my mark in the lonely places of your world, and at shrines raised in my name. These runes will grant you powers beyond those of other men. To help you find these runes, I give you this, the heart of a living thing, molded by my hands. With this heart, you will hear many secrets, and it will guide you toward my runes, no matter how they may be hidden. Listen to the heart now, and find another rune.